Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki dla Julii i Patryka z okazji ślubu. Wszystkiego najlepszego, szczęścia, radości, dużo miłości, spełnienia wszystkich marzeń. A teraz specjalnie dla Was piosenka. Zdrowia, szczęścia i pomyślności, no i życia pełnego miłości, samych letnich, kolorowych dni życzymy Julii i Patrykowi. Patryk i Julia fajni są, kolor włosów oboje mają blond. Ich sunia Rapi cała czarna jest, a z jej pyszczka wystaje biały kieł. Zdrowia, szczęścia i pomyślności, no i życia pełnego miłości, samych letnich kolorowych dni życzymy Julii i Patrykowi. Julia to fajna kobitka jest, lubi latarnie i burze. Jej ulubiony przystanek to Żerań FSO. Pad tajlów zjadłaby w miesiącu 100. Zdrowia, szczęścia i pomyślności, no i życia pełnego miłości, samych letnich kolorowych dni życzymy Julii i Patrykowi. Patryk to fajny facio jest, lubi sobie pokopać piłkę. Jego ulubiona piosenka to Działkowicze, a miejscowość to Wadowice. Zdrowia, szczęścia i pomyślności, no i życia pełnego miłości, samych letnich kolorowych dni życzymy Julii i Patrykowi. La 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 la. Zdrowia, szczęścia i pomyślności, no i życia pełnego miłości, samych letnich kolorowych dni życzymy Julii i Patrykowi. Dziękuję, pozdrawiam, na razie, cześć!